Jest poniedziałek, dwudziestego stycznia i rozwiązujemy quizy filmowe. Tak jak zapowiadałem, udało mi się po dwóch odcinkach wyjazdowych wrócić w taki sposób, żeby nagrać już ten dzienny. Dla tych, którzy nie widzieli, dlaczego to jest ważne, że robimy dziennie? Z tego względu, że mamy kilka quizów, które pojawiają się raz na dwadzieścia cztery godziny, przygotowane przez zespoły edytorskie zarządzające różnymi stronami internetowymi, które takie quizy mają. Na przykład ten pierwszy, który widzicie, czyli Cinematrix. Dziewięć pól, do których wpisujemy po jednym tytule filmowym, który musi spełniać dwie zasady. Pierwsza to jest ta zasada, czy też podpowiedź z kolumny i zasada podpowiedź z rzędu. Na styku tych dwóch podpowiedzi musimy wpisać film, który je spełnia. To nie oznacza, że jest tylko jeden film, który tam pasuje. Drugorzędnym zadaniem po uzupełnieniu tego, tej matrycy jest oczywiście to, żeby z-, <laughs> znaleźć jak najciekawsze filmy, ale czasami po prostu chcemy znaleźć prawidłową odpowiedź. W każdym razie przechodzimy do działania. Mamy film, który dzieje się w Białym Domu, ma jedno słowo, jest nominowany do Osca-, do Oscara. I tutaj jest zazwyczaj aktorzy i aktorki Kirsten Dunst, Angela Bassett i Gary Oldman. I od razu jest problem, bo nie pamiętam Kirsten Dunst w jakim filmie grała, który jest związany, który dzieje się w Białym Domu. Chciałem powiedzieć, że najbliżej pewnie Marii Antoninie, <laughs> bo, bo władza, ale, ale to nie to. E, tytuł, który ma jedno słowo. Melancholia? I film nominowany do Oscara The Power of the Dog. Im dłużej myślę jakby o tym filmie Jane Campion, tym jakby cieplejsze wspomnienia. Chciałbym zobaczyć go kiedyś na bardzo dużym ekranie, jak on wygląda. W ogóle bardzo popularne tytuły. Jeśli chodzi o ludzi, którzy je wybierali. trzydzieści osiem procent, trzydzieści dwa procent osób wskazywało te tytuły właśnie. Angela Bassett w Białym Domu, nie mam pojęcia. Nominowany do Oscara. Zastanawiam się, czy... A nie, no, Czarna Pantera była nominowana do Oscara. Możemy dać nawet Wakanda Forever. I Angela Bassett jednosłowny... No, dajcie, internet, skapnij się, że... Okej. I tytuł, który ma jedno słowo z Angelą Bassett. Nie znam jej kariery aż tak bardzo. Czy jest jej... Czy Tina? Okej. Dobra, to Gary Oldman w takim razie. Zobaczymy, czy Air Force One mi zaliczą, bo dotyczy to prezydenta. Okej. Jest i Biały Dom. Tytuł, który ma jedno słowo. E, czy Leon jest od razu? No właśnie, jest Leon the Professional. Ale jedno słowo z Garym Oldmanem. Sid i Nancy nie. Czemu nie mam Darkest Hour? Nie może być. Tinker Tailor, Tailor Soldier Spy nie może być. Batmany nie mogą być. Gdzie ty byłeś jeszcze, Gary?
Dobra, zgubiłem, zgubiłem całkiem tytuły. Wydawało mi się, że więcej filmów znam tak na od razu z Garym Oldmanem. Piąty element nie. Dobra, tutaj wpiszemy chociaż Deathly Hallow. A nie, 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 nie. Ale co, no był nominowany, nie? Jakiś Order of the Phoenix za cokolwiek, jakiś muzyka albo coś w tym stylu. Uff, <laughs> nie był za nic nominowany. No dobrze. To spróbujmy Prisoner of Azkaban. To już prędzej. Dobra. I tytuł, który ma jedno słowo z Garym Oldmanem. Czemu nic mi nie przychodzi do głowy? Dobra, nie będziemy za długo tutaj nad tym siedzieć. Poproszę jakieś od odpowiedzi. No to są najpopularniejsze. Dick. Nie. Okej, okay, Olympus Has Fallen. Nie widziałem tego filmu, więc nie. Soul. Okej, Angela Bassett podkładała tutaj głos. Mank. Tak, oczywiście, że tak. I z tych rzadszych filmów coś Wag the Dog jest w miarę skojarzony tytuł Contact, w którym też nie wiedziałbym, że ona grała. The Contender i Tau. Przechodzimy do Movie Do. Mamy jednosekundowe streszczenie wizualne filmu. Taki trailer, który trwa sekundę, zgadujemy tytuł. Pff, nie wiem, Spawn. Coś takiego superbohaterskiego mi się wydawało. Jedziemy dalej. To nie był Spawn, teraz zostaniemy dwie sekundy, więc jest więcej miejsca na to, żeby... Okej, to wygląda jak Iron Man i tylko to będę... Tylko w to będę teraz celował. Dobra, mamy pierwszego Ironmana. Framed. Kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł. I obojętnie co to jest, będę próbował zgadywać trzecia dziesięć do Yumy. To nie to. Magnificent Seven, czyli... E, o, widzę, że nawet nie ma. E, Outlaw Josey Wales. Nie ma tego, ale spróbujemy High Plains Drifter. Też tego nie ma, no ludzie. Czy to jest po prostu The Good, The Bad and The Ugly? Może jest, faktycznie. <clears throat> For, dobra, ostatnią rzecz, którą próbuję, to jest For a Fistful of Dollars. Fistful... Oh. For a few dollars more. No nie, nie domyśliłem się, nie, niestety z westernów jestem dosyć słaby. Przechodzimy do, do Box Office Game. <clears throat> Mamy dwa tysiące piętnasty rok, dwudziestego siódmego marca. Cofnęliśmy się w czasie, żeby zobaczyć, ile zarabiały filmy wtedy, wchodząc na ekrany, albo będąc już na ekranach parę tygodni, tak jak widzimy tutaj, niektóre zasłaniam. Mam informację o zarobkach filmów, ile zarobiły w tym tygo- danym tygodniu, ile zarobiły całościowo do tej pory i e, możemy kupować podpowiedzi, żeby zgadnąć, jaki to jest tytuł. Worlds Collide. Czy jest szansa, że to jest debiut <laughs> filmu o jakiejś Hannie Montanie? Jim Parsons, to muszą być Muppety.
Zobaczymy, czy The Muppets mi wystarczy. Nie. The Muppets. Muppets Most Wanted. Muppets. Jak to mam? Dobra, potrzebuję więcej informacji. I ma Jim Parsons i Rihanna. Reżyseruje Tim Johnson. Dobra, to jest duża szansa, że to nie to. Fantasy Comedy Animation. Steve Martin. A, to jest ten film, który się nazywa Home i którego ma tego takiego fioletowego obcego, którego nie widziałem. Warner Brothers, trzydzieści trzy miliony. Ethan Coen reżyseruje. Mm, sam Ethan Coen. Tragedy of Macbeth jest za wcześnie na ten z Denzelem Washingtonem. A to jest Ethan Coen, to nie jest e, jeden z braci Coen, to zupełnie ktoś inny. Dlatego <laughs> tak jest Will Ferrell i Kevin Hart. Zobaczmy, czy jest to film Get Hard. Nawet, nawet śmiałem się parę razy w tym filmie, na tym filmie Lionsgate. Zresztą Will Ferrell mnie po prostu śmieszy, więc tyle. Lionsgate, jakiś może być horror. Nie, science fiction i thriller. To jeszcze nie będzie live. Ale, ale gra między innymi Miles Teller i Theo James. Mm, Divergent. A jeśli nie Divergent, bo jest szansa, że to nie to, to jest Allegiant. A jeśli nie Allegiant, to jest Invergent. <laughs> Nie mam pojęcia, jak się nazywa ten ostatni tytuł. Um, Allegiant, Invergent, Divergent, Allegiant, Insurgent? E, ludzie. Theo James, który odzyskał mocno mój szacunek. Pewnie jeszcze go nie widziałem w Białym Lotosie, bo dopiero zacząłem, ale grając w Gentlemanach w wersji serialowej bardzo, bardzo fajna rola, podobała, podobała mi się, jak jego interpretacja okazała się, że jest lepszym aktorem niż, niż się spodziewałem. Walt Disney. Północ jest tylko początkiem. Gra Lily James. To jest Cinderella, którą widziałem i z tych live action remake'ów to ta Cinderella jest taka bardzo po wszystkich kroczkach, ale Lily James i Richard Madden robią dobrą robotę i Kennetha Branagh reżyseria jest dosyć taka pewna, bez, bez wychodzenia jakieś, za jakieś wielkie granice. Radius T W C cztery miliony, nie mam pojęcia, co to może być. Okej, to nie myśli, nie czuje i nigdy się nie poddaje. Czy jest szansa, że to jest It Follows? Chociaż It Follows jest trochę starsze chyba, nie? A jednak nie.
Beautiful, wspaniały film Davida Roberta Mitchella, Maika Monroe, która teraz jeszcze no jakby jest tą gwiazdą horroru, bo wygrała na przykład w Longlegs Osgooda Perkinsa, który jest w produkcji nowego, swojego nowego filmu. A my przechodzimy do Cine to Nerdle, pierwszy quiz. Mamy szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych, które się odsłonią, jak ustawimy po cztery podpowiedzi dotyczące jednego filmu koło siebie, na przykład w jednym rzędzie albo w kolumnie. I jeśli będziemy mieli trzy podpowiedzi prawidłowe koło siebie, to będzie to oznaczało, że podświetlą się na pomarańczowo, sugerując nam, że jesteśmy na dobrej drodze. Teraz dzisiaj mamy, jest parę takich zwykłych tekstów, ale są też reżyserowie, scenarzyści <clears throat> i e, aktorzy. Master, Paul Thomas Anderson, Philip Seymour Hoffman, to jest film The Master i Joaquin Phoenix. Artificial Intelligence, Alicia Vikander, Alex Garland będzie po prostu Ex Machina, Oscar Isaac. Japan, Scarlett Johansson i Karaoke to jest Sofia Coppola, to jest między słowami. Charlie Kaufman, Spike Jonze i Nicolas Cage to jest adaptacja. I teraz ten piąty film, który nam pozostał, musimy ustawić w rządku, wykorzystując te podpowiedzi, które już użyliśmy. Screenwriter. Ok, Alexa Garlanda, czy chce do czegoś? Phoenix, Spike Jonze, Scarlett Johansson, Artificial Intelligence to jest oczywiście film Her. Drugi quiz Cine to Nerdle, tym razem mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które łączą te filmy. Zasady rozwiązywania te same. Zwierzęta, Cheetah, Tiger, Lion <clears throat> i Pantera. Duże koty. Aha, Wolverine, który nie jest dużym kotem. Wolverine, Nightcrawler, Dark Phoenix, a e, nazwy X-Menów. Trochę mi nie podoba mi się to do końca. Sound of Metal, Riz Ahmed, Beast, Nimona. Hmm. Okej, Nimona, Let Me In i Kick-Ass wszystkie mają Chloe Grace Moretz, tak samo jak o, Carrie? Tutaj w tym... Aha, no właśnie, no właśnie, X, postać z X-Menów i Olivia Cooke. I ostatnie Dark Phoenix.
Nie wiem, tego ostatniego już nie wiem. Z którym Riz Ahmed. Ok, Sound of Metal, Four Lions, Nightcrawler i Nimona. Nie, nie domyśliłem się tego. E, s-, mamy quiz Sporcle. Pierwszy quiz, który zrobimy, to jest ten sam aktor i inne postaci z komiksu. I tutaj jest Heimdall i Bloodsport. Nie, nie pamiętam, w jakim filmie jest Bloodsport. Ale to jest oczywiście Idris Elba. Dobrze, że nie muszę nazywać postaci, tylko aktorów. E, Evie Hammond i Jane Foster to jest oczywiście Natalie Portman. Robert Downey junior to jest ogólnie trochę śmieszne, bo filmu z Downeyem jako doktorem Doomem jeszcze nie ma. Kate Bishop i Spider-Woman to jest oczywiście Hailee Steinfeld. Jedna jest z Hawkeye'a, druga jest z Sonego Spidermana. Daredevil i Batman to jest Ben Affleck. Nikt nie pomyślał, że Ben Affleck wróci kiedykolwiek do tego. Catwoman i Janet Van Dyne jest Michelle Pfeiffer. Pytanie, czy umiem napisać? Dobra, udało się. Christian Bale gra Gorr the God Butcher. Zaskakująco, naprawdę, naprawdę gruba rola jak na um, film Taiki Waititi, który trochę za bardzo uwierzył tam w swoje moce i na pewno nie jest tak dobry jak Ragnarok. Thanos i Cable to jest Josh Brolin. Kapitan Ameryka <laughs> i Human Torch, czyli Johnny, jest Chris Evans. Kick-Ass i Quicksilver to jest Aaron Taylor Johnson. Judge Dredd i Billy Butcher. Billy Butcher w telewizji, ale sędzia Dredd kapitalnie zagrany przez Karla Urbana, nowozelandzki aktor. <laughs> Stormy Catwoman to jest Halle Berry. Bane i Eddie Brock to jest Tom Hardy. Ghost Rider i Spider-Man Noir, który ponoć będzie chyba w, e, też w filmie osobno z nim, czy może będzie serial. To jest Nicolas Cage oczywiście. Obsadzenie go w roli Ghost Ridera jest naprawdę dziwną decyzją. Szkoda, że te filmy nie były lepsze. Frozone i Nick Fury <laughs> to jest Samuel Jackson. To oczywiście Frozone jest z filmu Iniemamocni. Joker i Michael Morbius to jest Jared Leto, dwa tragiczne filmy. Yondu Udonta i Savant to jest Michael Rooker, ale Savanta nie pamiętam skąd. Deadpool i Green Lantern to jest Ryan Reynolds. Human Torch i Eric Killmonger. A, też faktycznie był w Fantastycznej Czwórce Michael B. Jordan. Batman i Vulture to jest Michael Keaton. Jeszcze nawet do tego można by dodać, mimo że nie z komiksu, to jeszcze Birdmana zagrał. <laughs> I, I teraz mamy, będziemy mieli taką krótką tabelkę, będziemy musieli ułożyć filmy, które mają jedno, dwa, trzy, cztery słowa w tytule. I po kolei będziemy musieli je przesuwać. Na przykład jednos, jednosłowny tytuł to jest Speed, dwusłowny to jest Scanner Darkly. O, wszystkie widzę, e, chyba się wiążą z Keanu Reevesem i to będzie My Own, My Own, muszę to inaczej zrobić, My Own Private Idaho i A Chain Reaction brzmi jak trzysłowny film. A inaczej potrzebujemy, dobra. Ale wiemy już, jaki błąd popełniłem. Chain Reaction, a jest A Scanner Darkly. Ok, i mamy wszystko. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny. Pa!